Synu, posłuchaj teraz mojego głosu. Ucisz na chwilę hałas świata, uspokój myśli, które cię duszą i po prostu posłuchaj mnie. Jestem twoim ojcem. Ja jestem tym, który ukształtował cię w łonie twojej matki. Jestem tym, który zna twoje myśli, zanim ty sam zrozumiesz, co czujesz. Nic mi nie umknie. Żadna twoja łza nie pozostała niezauważona. Żaden z twoich bólów nie został zignorowany. Żadna modlitwa nie poszła na marne. Możesz myśleć, że milczę, ale nawet w ciszy działam. Nawet kiedy mnie nie widzisz, idę obok ciebie. Nawet jeśli czujesz, że jesteś sam, trzymam cię za rękę. Wiem wszystko. Wiem, co to za noce, kiedy kładziesz się i próbujesz ukryć łzy w poduszce. Wiem, że czasami trzeba udawać, że wszystko jest w porządku, żeby nikogo nie martwić. Wiem, jaki ciężar dźwigasz na swoich barkach, jakie wątpliwości nie masz odwagi nikomu powiedzieć, jakie pytania odbijają się echem w twojej duszy i na które, jak się wydaje, nie ma odpowiedzi. Ale mówię wam teraz, nie lękajcie się. Nie bój się ciemności. Ciemność, która cię otacza, nie jest silniejsza od światła, które mieszka we mnie. I to światło, dziecko, umieściłem w tobie. Nawet jeśli wszystko wydaje się zbyt ciemne, pamiętaj, ja jestem światłością świata. Kto idzie za mną, nigdy nie będzie chodził w ciemności. Synu, dlaczego boisz się prosić mnie o pomoc? Dlaczego czujesz, że musisz ze wszystkim radzić sobie sam? Czyż to nie ty postanowiłeś pójść za mną? Dlaczego więc wahasz się, żeby do mnie zadzwonić teraz? Nie boję się twojego bólu, nie dziwią mnie twoje błędy, nie odwracam się od ciebie z powodu twojej słabości. Wręcz przeciwnie, to właśnie w tym moja siła osiąga pełnię. Nie oczekuję od ciebie perfekcji. Oczekuję szczerości. Mam nadzieję, że zdajesz sobie sprawę, że mnie potrzebujesz i że mówisz z serca: Ojcze, potrzebuję Ciebie.
Ponieważ właśnie tam, w chwili poddania się, objawia się moja moc. Zawsze tu byłem. Zawsze. Nawet gdy tego nie czułeś, nawet gdy odszedłeś, nawet gdy wybrałeś kręte ścieżki. Kontynuowałem. Ponieważ moja miłość do ciebie nie zależy od tego, co robisz, ale od tego, kim jesteś, moim dzieckiem. I mój synu, nigdy cię nie opuszczę. Być może uwierzyłeś w kłamstwa, że nie jesteś wystarczająco dobry, że poniosłeś porażkę zbyt wiele razy, że jest już za późno, żeby się wycofać. Ale mówię wam, nigdy nie jest za późno, jeśli chodzi o moją miłość. Nigdy nie jest za późno, żeby zacząć od nowa. Nigdy nie jest za późno, żeby wrócić. Synu, mam plany większe niż twoje marzenia. Mam ścieżki, których twoje oczy jeszcze nie mogą dostrzec. Ale musisz zaufać. Ufam, że nawet jeśli wszystko wydaje się iść źle, piszę coś większego. Ufaj, że ból, który czujesz dziś, jest zalążkiem świadectwa, które jutro będzie błogosławieństwem dla innych. Nie poddawaj się teraz. Nie poddawaj się strachowi. Nie poddawaj się samotności. Jestem Twoim schronieniem. Jestem Twoim pożywieniem. Jestem Twoją siłą. Nie bój się ciemności, bo właśnie w niej moje światło świeci najjaśniej. Nie bój się prosić o pomoc, bo jestem Twoją obecną pomocą w udręce. Dziecko, teraz, gdy Twoje serce zaczyna się uspokajać, gdy słyszysz mnie wyraźniej, pozwól mi nadal szeptać Ci prawdę, którą świat próbował wymazać z Twojego życia. Nie jesteś zgubiony. Nie zostałeś zapomniany. Nie zostałeś pominięty. Okoliczności mogą kłamać, uczucia mogą zawodzić, zewnętrzne głosy mogą krzyczeć, ale moje słowo pozostaje i mówi do ciebie. Nawet jeśli matka zapomni o dziecku, które urodziła, ja nigdy o tobie nie zapomnę. Wyryłem cię na dłoniach moich. Znam każdy szczegół twojej osoby, każdą chwilę twojej historii. Nic, co ci się przydarza, nie jest dla mnie zaskoczeniem. Nie obwiniaj się za to, że czujesz się słaby.
Nie potępiaj siebie za to, że wątpiłeś, że milczałeś, że pozostałeś sparaliżowany w obliczu strachu. Synu, znam twoje serce lepiej niż ty sam. Wiem, kiedy wszystko w tobie krzyczy, nawet jeśli twoje usta pozostają milczące. Rozumiem nawet te modlitwy, których nie mogłeś odmówić. I chcę, żebyś wiedział, moje ręce nigdy cię nie opuściły. Na każdym kroku, nawet tym najbardziej niepewnym, nawet gdy upadasz, jestem przy tobie. A teraz mówię z całą powagą nieba, powstań, synu. Nie zostałeś stworzony, by żyć w upadku. Zostałeś stworzony, aby kroczyć obok mnie, z oczami utkwionymi we mnie. Wiem, że czasami trudno zaufać. Wiem, że czekanie jest męczące, że cisza boli, że nie i jeszcze nie wydają się karą, ale synu, mój czas jest idealny. Ja widzę cały obraz, podczas gdy ty widzisz tylko jego część. To, co dziś wydaje się niepowodzeniem, jutro okaże się wybawieniem. To, co dziś wydaje się pustką, jutro zostanie wypełnione celem. Nie jesteś ignorowany, jesteś przygotowywany. Nadchodzi coś wielkiego, ale najpierw muszę cię ukształtować. Ponieważ bardziej niż udzieleniem ci błogosławieństwa, chcę uczynić cię zdolnym do jego udźwignięcia, nie oddalając się ode mnie. Wiem, że są dni, kiedy po prostu chcesz uzyskać odpowiedź. Że serce woła o natychmiastowe tak. Ale synu, jeśli jeszcze nie dałem ci tego, czego oczekujesz, to dlatego, że to, co mam, przekracza twoje wyobrażenia. A podczas gdy będziesz czekać, ja cię wzmocnię. Kiedy idziesz, nawet nie widząc, działam. Kiedy się modlisz, nawet jeśli nic nie czujesz, słucham cię. Nie opieraj swojej wiary na emocjach. Oprzyj swoją wiarę na tym, kim jestem, wiernym, niezmiennym, wiecznym. Nie zmieniam się wraz z porami roku. Moja miłość nie zmienia się w zależności od twoich działań. Jestem stały. Jestem ten sam wczoraj, dziś i na zawsze. Synu, posłuchaj tego całym sercem, nie musisz znać wszystkich odpowiedzi, żeby ufać. Musisz tylko być pewien, że jestem Bogiem i że jestem z tobą.
A jeśli ja jestem z tobą, zło nie zwycięży. Żadna burza nie będzie trwała wiecznie. Żaden ból nie pójdzie na marne. Żadna pustynia nie będzie daremna. Wszystko, absolutnie wszystko, zostanie wykorzystane w wyższym celu. Teraz możesz tego nie rozumieć, ale pewnego dnia spojrzysz wstecz i powiesz: było ciężko, ale Bóg był ze mną. Podtrzymywał mnie, gdy myślałem, że nie dam rady. Dlatego, mój synu, dziś zapraszam cię do odpoczynku. Odpoczynek nie oznacza poddania się, oznacza poddanie się. Ufam, że gdy śpisz, ja czuwam nad tobą. Kiedy płaczesz, zbieram każdą łzę. Podczas gdy ty czekasz, przygotuję drogę. I na tej drodze nigdy nie będziesz sam. Kiedy się potkniesz, złapię cię. Kiedy się zgubisz, poprowadzę cię. Kiedy się zranisz, uzdrowię cię. Kiedy chcesz się poddać, przypominam ci, kim jesteś, moim. A to, co moje, chronię. Co moje, przywracam. Co moje, to podnoszę. Nie lękaj się już. Nie ukrywaj się już więcej. Nie odkładaj tej dostawy. Porozmawiaj ze mną. Krzyknąć. Płakać. Krzycz, jeśli musisz, ale mów. Jestem tutaj. Ja jestem Ojcem, który słyszy, Ojcem, który widzi, Ojcem, który działa. A jeśli mi pozwolisz, przemienię twój ból w świadectwo, twoją słabość w siłę, twoją historię w cud. Ponieważ jestem Bogiem. I nigdy nie zawodzę. Synu, pozwól mi teraz zabrać cię jeszcze głębiej. Teraz, gdy twoja dusza zaczęła się otwierać, teraz, gdy twój opór został przełamany przed moim głosem, mogę ci pokazać coś, co wykracza poza twoje pojmowanie. Słuchaj, zostałeś wybrany. Jeszcze zanim powstał świat, zanim istniał czas i przestrzeń, zanim popełniłeś jakikolwiek błąd, wypisałem już twoje imię w moim sercu. Nie jesteś dziełem przypadku.
Nie znalazłeś się tutaj przez szczęście ani zbieg okoliczności. Jesteś częścią wiecznego planu. I w tym planie, synu, nic nie jest zmarnowane. Żadnego bólu, żadnej straty, żadnego upadku. Zamieniam ruiny w siedziby chwały. Zamieniam pustynię w ścieżki. Zamieniam popół w świadectwo. Masz wrażenie, że coś straciłeś, prawda? Jaka część ciebie utknęła w tym, co się wydarzyło? Być może straciłeś ludzi, marzenia, możliwości. Może zgubiłeś siebie. Ale teraz mówię wam głosem Ojca, to, co odeszło, nie zabrało ze sobą tego, co w was zasiałem. Tego, co jest naprawdę twoje, nikt nie może ukraść. Tego, co ci dałem, czas nie wymaże, ból nie zniszczy, wróg nie dosięgnie. Tak, zostałeś ranny. Tak, niektóre rany nadal bolą. Ale synu, blizny, które nosisz, nie są oznaką słabości, są oznakami twojego przetrwania. Są dowodem na to, że nawet gdy wszystko się rozpadło, nie upadasz sam. Byłem tam, trzymając cię niewidzialnymi rękami, strzegąc twojej duszy, nawet gdy twoje ciało drżało. A teraz chcę, żebyś zrozumiał coś bardzo głębokiego. Ciemność, która cię otaczała, nie była końcem, to było łono. To właśnie w tym cichym, ciemnym miejscu stworzyłem cię na nowo. To właśnie w tym czasie ciszy wylałem na was mądrość, współczucie, siłę i odwagę. Wszystko, co dziś wydaje się ciężarem, jutro będzie narzędziem. Wszystko, co dziś cię wzrusza, jutro będzie pomostem, który pomoże podnieść na duchu innych. Nie masz pojęcia, co zamierzam zrobić z twoim życiem. Ale żeby to osiągnąć, musisz mi całkowicie zaufać. Daj spokój, synu. Przekaż kontrolę. Poddaj się strachowi. Porzuć to, co wciąż boli. Nie chcę tylko leczyć twoich ran. Chcę cię odmienić. Chcę, żebyś spojrzał wstecz i zobaczył łaskę tam, gdzie kiedyś widziałeś tylko ból. Chcę, żebyś spojrzał na siebie moimi oczami. Nie jako ktoś wadliwy, złamany i niewystarczający, ale jako ktoś kochany, odrodzony i wzmocniony. Bo ja, Pan, wszystko czynię nowe. W tym także ty.
W tym twoja historia. Wliczając rozdziały, które chciałeś wyrwać. Będą one również częścią zakończenia, które sam piszę. Synu, czas przestać uciekać przed swoją tożsamością. Jesteś mój. Nieważne, co mówią. Nie ma znaczenia, co oni myślą. Należysz do mnie. I nikt nie może wyrwać z moich ramion tego, którego wezwałem. Być może zaszedłeś daleko. Być może dałeś się rozproszyć głosom przeciwnym, być może karmiłeś się tym, co oferuje świat. Ale moje wołanie wciąż rozbrzmiewa w tobie. Mój duch wciąż szepcze do ciebie nocą. Moja miłość wciąż niestrudzenie cię szuka. Możesz uciekać, ale ja zawsze cię znajdę. Dzisiaj wyciągam swoją rękę raz jeszcze. Nie z oskarżeniem. Bezpłatnie. Ale z miłością. Z wdziękiem. Z obietnicą. Synu, wstań. Twoje miejsce nie jest na ziemi. Twoje miejsce jest w mojej obecności. Twoje miejsce jest w moich ramionach. Twoje miejsce jest w centrum mojej woli. Nadchodzi. Nie czekaj dłużej. Teraz nadszedł ten czas. To wezwanie jest prawdziwe. Transformacja jest możliwa. I wszystko, co musisz zrobić, to powiedzieć tak. Powiedz tak, synu. I zobacz, co ja, twój Bóg, z tym zrobię. Bo ani oko nie widziało, ani ucho nie słyszało, i ani serce człowieka nie zdołało pojąć, jak wielkie rzeczy przygotowałem tym, którzy mnie miłują. A ty, synu, jesteś jednym z nich. Od zawsze. Na zawsze. I tak dochodzimy do końca kolejnego rozdziału naszej wspólnej podróży. Chcę wykorzystać tę chwilę, aby przemówić bezpośrednio do was, tak, do was, którzy jesteście po drugiej stronie ekranu. Nie ma znaczenia, czy dopiero tu przyjechałeś, czy też towarzyszysz mi już od dłuższego czasu, prawda jest taka, że bez twojej obecności nic z tego nie miałoby sensu. Każda sekunda, którą spędzasz oglądając, każdy komentarz, który zostawiasz, każde udostępnienie, każde polubienie, wszystko to buduje coś znacznie większego niż tylko kanał. Jesteś częścią społeczności, celu, misji. Jesteś jego częścią.
Więc z całego serca chcę powiedzieć, dziękuję bardzo, bardzo. Dziękuję za zaufanie do moich treści. Dziękuję, że znajdujesz czas w swojej codziennej rutynie, aby usłyszeć te słowa. Dziękuję, że idziesz ze mną, nawet w ciszy. Twoja publiczność to dla mnie nie tylko liczba. Ona jest darem. Dar, który otrzymuję każdego dnia i który motywuje mnie do dalszego rozwoju, do ciągłego doskonalenia się i dodawania z siebie wszystkiego. Jeśli ta wiadomość w jakikolwiek sposób poruszyła Twoje serce, zachęcam Cię, z pokorą i miłością, do pozostawienia komentarza poniżej. Powiedz mi, co czułeś, co myślałeś, co Cię porusza. Kontynuujmy tę rozmowę. Kontynuujmy wspólne budowanie tej przestrzeni. Jeśli jeszcze się nie zarejestrowałeś, to teraz jest na to czas. Zapisz się, kliknij dzwonek, bo będzie tego jeszcze więcej. A jeśli wierzysz, że ta wiadomość może być dla kogoś błogosławieństwem, podziel się nią. Zwielokrotniać. Ponieważ słowa mają moc i razem mogą zmienić świat. Do zobaczenia w następnym filmie. Niech Bóg Cię błogosławi. I raz jeszcze dziękuję. Prawdę mówiąc.